Ogromnie się cieszymy, bo w końcu ruszyła inwestycja, na którą w Kosakowie czekamy od kilku lat, a mianowicie ruszyły prace związane z projektem pogłębienia toru podejściowego oraz akwenu wewnętrznego Portu Gdyńskiego. W związku z tymi pracami pozyskany zostanie 650 tysięcy metrów sześciennych piachu, który to zostanie wbudowany w trzy plaże. W plaży w Babich Dołach, a co najbardziej nas cieszy, w plaży naszej w gminie Kosakowo, mianowicie tutaj w Mechelinkach, gdzie się znajdujemy, oraz w drugim etapie, który rozpocznie się w czerwcu, na plaży w Rewie. Dzięki temu, że będziemy mogli ten piach tutaj wbudować, nasza mechelińska plaża na odcinku ponad kilometra poszerzy się do ponad 60 metrów, co nas bardzo cieszy, bo projekt należy tak naprawdę rozpatrywać dwuwymiarowo. Po pierwsze to, czemu przyświeca główny cel projektu, czyli ochrona brzegu morskiego, ochrona przed erozją klifu, który tutaj nieopodal nas, to po pierwsze, a po drugie ta atrakcyjność turystyczna, która liczymy, że i tu w Mechelinkach, i docelowo również w Rewie ogromnie się zwiększy i tak naprawdę jak spojrzymy już na prace, które dzisiaj się toczą, plaży będziemy mieć jak w najlepszych plażach na Malediwach. Inwestycja oczywiście realizowana w całości przez Urząd Morski. Tak jak powiedziałem, w drugim etapie od 1 czerwca ruszą również plaże w Rewie. Najpierw na części tej takiej wschodniej, powiedzmy, Rewy, a potem po części zachodniej. Mechelinki powinny zakończyć się do końca lutego już, a z informacji, które mamy z Urzędu Morskiego, prace w Rewie powinny w pierwszy etap prac w Rewie zakończyć się w połowie czerwca, drugi do połowy lipca najpóźniej.